Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Deceit.
Even in worse situations.
Zapraszam na początek do lajkowania, subowania, wbijania Twitcha, was jak link w opisie. Dawno nie grana gierka, jestem niewinny. I zaczynamy. Trzeba tutaj z 3 targety trafić. Powiedzcie o nocy. Przecież mu mówiłem o nocy. Pewnie i tak powie, że ej, nic mi nie mówiliście! Ale no cóż, no.
They should help stun those things.
Na pewno tak będzie.
Say hello to my little friend.
Witam w ogóle, hejka.
Jak tam ci picie krwi idzie?
A, nie idzie. A właśnie w tym problem.
A mi idzie zajebiście, już dwie paczki wypiłem.
Uuu, ale jesteś dobrym impostorem.
No.
No, GBN,
Szybkim.
O, tutaj na przykład.
jak się z tym czujesz,
O.
O, ale ci dobrze idzie.
że zostałeś sprzedany?
Wypita, wypita.
Ciągnąłem sobie.
Zrobiłem takie upgrade'y.
Nie no, to wystarczająco.
Dobra, szukamy rzeczy. Tutaj ktoś już wziął. A to też już ktoś wziął. Sadkę. Weźmy sobie aparat. Aparat by mi się bardzo przydał. A to też ktoś wziął. A, co? A, bo ja już mam aparat, dlatego nie mogę aparatu. Dobra, okej. To ma sens. Ja mam chyba ulepszony aparat, więc zajebiście. Mam w ogóle ulepszony aparat, więc koksuwa.
Tą grą.
Ej, ktoś w ogóle wypił
No.
I teraz możesz
O.
krew tam.
odebrać. I teraz możesz odebrać to, bladii.
Ktoś wypił krew do góry.
Gdzie to się odbiera?
Może sam wypił i teraz zgłosił.
No, sam self-report tak zwany.
Ta, self-report.
Generalnie Skurcz mi zabił trackera, złodziej. Mi się wydaje, że jest zdrajcą. Pozbądźmy się.
Nie, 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 bladii, bo to działa tak, że kto pierwszy weźmie.
Ojej. To już by to... Dobra, czy gdzie rzeczywiście to jest jakaś wypita krew, czy coś? Jezu, ten już zabija. Czy możesz losowo nie zabijać ludzi?
Ja pozwolę.
Cham bez kultury!
Cicho.
Cham bez kultury!
Ham!
Cicho tam.
Musiał go zestrzelić. A czym się zgłasza? A, to już jest zgłoszone, dlatego nie mogę.
Ej, jak to się pozmieniało, 370 stopni, naprawdę.
A to można zgłosić?
No kurna.
Ej, strasznie słabo was słyszę,
A to też jest kurczę.
Wyżej niż wy.
jak mogę was podgłośnić?
Nie wiem.
A masz w opcjach, w trzecią opcję.
Bierz przedmiot, bo ci zabiorą.
Aparat już mam. Cała krew tutaj jest ta.
Właśnie całą resztę?
Której kaczki? 19. Dobra, poszukajmy sobie czegoś. To jest krew jeszcze nie wypita, to nie zreportujemy jej. Nie widzę tutaj nic, żeby było wypite czy coś. Tutaj też nie jest wypite.
Ej, powiedz teraz coś.
O, witamy.
Jezu, ty bladii jesteś strasznie głośno, weź się przycisz sam siebie.
A, czyli się podgłośniłem troszkę.
No, podgłośniłeś się strasznie.
A teraz jest git?
Nie, jeszcze przycisz.
Jesteś.
Jeszcze trochę.
Ale AB, ty w sumie jesteś tak głośno jak on.
No to ja się ściszę.
No.
No trzeba było mi od razu mówić.
Ej, nie, nie zmienia, jest git. Po prostu reszta jest cicha jak chuj. No.
Ja też jestem cichy, czy nie?
Dobra, no ja sobie leciutko obniżyłem, ale ty bladii dalej jesteś głośno. A i teraz jest wyłączony czat. Dobra, podstawałem fuse'y. Aha.
Dobra, zniszczony. Ale szybko to zrobiliśmy. Ajajaj! Złapał mnie, ale chyba się zrespię. Ta zrespię się. Halo! Dobra.
Pomocy, hej.
Jest dwóch zainfekowanych, było przy mnie. Oni w dwójkę muszą być.
Kurde. Nie.
Nie podobacie mi się w dwójkę.
A czemu ja?
Nie wiem, total.
Dodatkowo są jakieś pojebane mi...
Po prostu byliście razem.
Kurde, ja tak krzyczy cały czas, a ja takie o co chodzi?
Kurde, czy to już jest ucieczka?
Cześć.
Chyba nie. Kurde, nie wiem.
Tu jest ucieczka chyba.
GBN, ale to jest drugi etap dopiero.
GBN-a straciliśmy, a damy dalej dwóch impostorów.
To nie
A ty?
Trzeba znaleźć tego. Tą sprawdzarkę. Bladii, jeszcze się ścisz trochę.
Nie, nie, już jest gitara, siema.
Jezu, jesteś, masz przestery wręcz, ścisz się.
Git, naprawdę, zaufaj mi.
No przestań, masz przestery, no ścisz trochę.
Teraz jest git?
Nie, klikasz w ogóle akceptuj? No.
A teraz jak mnie słychać?
Nie, dalej masz przestery. Ty się podgłośniłeś zamiast ściszyć.
A teraz?
O, już jest lepiej.
Bladii, chodź tu, chodź.
Ta?
No.
Bladii, chodź, chodź, chodź.
Nie sprawdzaj mnie, bo zmarnujesz kurwa jebany skaner, złoczyńco! Sprawdź
No ale
Dobra, weź.
kogoś innego!
upewnić się trzeba.
No kurwa, to sprawdź Skurcza, prawdopodobnie on jest
Dobra, weź go sprawdź. No.
Tak?
zdrajcą,
Nie, no dobra.
Mnie?
tutaj biega.
Ciekawe dlaczego miałbym nie sprawdzić.
No.
Nie wiem, może dlatego, że tobie się zachciało.
Ja pierdolę, może dlatego, no i jeszcze będzie w chuja.
No jest niewinny.
No, to zabijmy Skurcza w końcu. Na pewno jest winny.
Czemu mnie znowu bijesz, chamie bez kultury?
Aha.
Bo zabrałeś mi trackera, złodzieju.
Ej. Kurna, no.
No.
Okej, i?
Nie, no. Naprawdę go zajebaliście?
Aha. Dobra.
Tak, no zabrał mi trackera, złodziej.
No.
No, to znaczy o winności.
Zabrał, no ja.
Nie no, mi się wydaje, że kurna właśnie Destro jest Squidkiem, bo tak biegali za sobą, a mnie zaatakowało dwóch alienów.
Co? Jak wypalić kiedy...
Dobra, Eybi, zaufaj mi, ja się trochę znam na polowaniu. Jak tu się w ogóle leczy? Czemu ja się automatycznie nie...
Ta, teraz będzie voice chat wyłączony.
Czemu ja się automatycznie
Nie mam żadnej dodatkowej broni, to jest najgorsze. Dobra, trzeba iść po fuzy. Dobra, idźmy szybko. Włóżmy. Dobra, fuse włożony. Jeszcze jeden bierzemy. O, i tam się strzelają na górze. Zmienił się. Dobra, zabity. Kurna, przy mnie gdzieś się respi.
No nie, no i zaś się tu respi. No nie odpuści mi. Kurde no. Kurde, no i mnie zabił. Nie, zespawnuje się. Dobrze. O! To jest trapka. Weźmy tego trapka. Ale był chyba tylko jeden, to rzeczywiście chyba skurcz był.
We should find a good spot for the trap.
Mam specjalny teraz. Wziąłem sobie perka na to, żeby mieć ulepszone. Tam jest chyba bladii. Halo, skurcz chyba rzeczywiście był, bo był tylko jeden zainfekowany.
O, jak...
Gdzie jest kurde ten bladii?
Ciekawe.
Skąd masz taki nóż?
Halo.
Kurde.
Gdzie jesteście?
A widzisz? Halo, eybi, gdzie ty jesteś?
Ogólnie to rzeczywiście chyba skurcz był, bo jest tylko jeden był jeden zainfekowany.
No, mówiłem ci przecież, ja pierdolę, czemu nie słuchacie mnie?
No dobra, no to ale wiadomo, że jesteś niewinny.
A drugi jest Quitek, no i temat zamknięty.
Nie no, przecież Quitek cię sprawdzał i mówił, że jesteś niewinny, mógł sfejkować.
No ale on pewnie mógł fejkować, byczku.
No ale, no to <laughs> mógł fejkować to, że jesteś niewinny?
Nie, no bo ja teraz z Destrem wbiegałem, mało prawdopodobne, żeby był.
<laughs> Znaczy ja wiem. Na końcu...
A gdzie jest ta zabijające gówno?
No, jakie gówno?
Nie wiem, gdzieś trzeba poszukać. Ogólnie 2 sekundy przed końcem zabił mnie.
Chodź.
Czyli zabił mnie, ale się zrespiłem.
A co to, aha, że tam kiedy możesz zabić, żeby się nie zrespił ktoś?
No oni mogą jedną osobę tak zabić.
W jaki sposób?
Muszę wypić wystarczająco dużo krwi po prostu.
A. Ej, widziałeś te gówno z tym zatruwające?
No właśnie, kurde, średnio.
Tylko nie ma gdzieś? Jak się spojrzy?
<clears throat> Faktycznie nie ma Destra, myślicie, że on jest?
Nie no, Destru gdzieś teraz za nami jest.
Gdzie jestem za wami?
No.
A zostaliśmy tylko w czwórkę, ale jego nie było tylko z nami.
A jest za nami Destru.
Jak znajdziemy jakąś wypitą krew, to znaczy, że to on.
Ale
A.
Destru jak coś, to Destru ze mną wchodził, więc wcześniej ze strefy.
To jest.
No nie wiem, no to Quitek w takim razie musi być.
Co?
Tak, Quitek jest. Dobra, postawmy na dwóch wejściach. Dobra, wszedł w trapkę. Co się stało? Jest jeszcze drugi? Czy to był ten sam, co zabił tego? Ale gówno. Myślałem, że jest jeden cały czas. Ajaj, ale nie wypili wystarczająco dużo krwi.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Wychodzę stąd! To nie tu? To tu. Nie mogę wyjść. Czemu nie mogę jeszcze wyjść? Nie! Nie! Tak blisko! No czemu nie mogłem wyjść?
Let's go.
Było dwóch.
Uff.
Było mnie eybi wygłosowywać?
Jezu.
Było mnie wygłosowywać?
Ja cię nie wygłosowałem, to oni cię wystrzelili.
Ja i Kłajetek gdzie wygłosowaliśmy.
<laughs>
No i bo bladii zabił i kurna i Quitek i Desto to była dla nich idealna okazja, żeby kurde wtedy zagłosować.
No oczywiście.
Ja byłem pewien, że jest jeden, bo kurde nie widziałem, byłem pewien, że cały czas jeden jest na ekranie.
Dobra, no w miarę wyszło
Bo był jeden, był jeden.
No bo ja się nie wróciłem drugim.
dobrze, następnym razem po prostu nie trzeba mi zabierać rzeczy.
Ajajaj, kiedy można uciekać, bo kurde,
Ale zacząłem już ogarniać.
Twoja strata.
bo 5 sekund, znaczy chyba coś 15 sekund to się odpaliło.
Wiesz co, uciekać mogłeś, bo to jest tak, że ty musiałeś drzwi otworzyć i ty je otwarłeś, ale oni ci jakby zaszli drogę, dlatego nie uciekłeś, bo chłopy cię zabiły od razu.
No dobra, ale kurde, jak długo to się otwiera?
Gdyby przyszli później, to byś sobie uciekł na spokojnie, eybi.
Ajajaj, no strasznie długo to się otwierało.
Niby wyciszony.
Ej,
No to bo oni pewnie jeszcze w ekranie końcowym są.
Proszę bez randomowych powodów wyrzucania.
Tartak. Ua. Po prostu bladii cię wywalił, no co mogę, ale
Nie trzeba było
nie no, króciutko cię
impostorzy pozostali.
kraść.
wyjaśniłem, Skurcz. Jak kradniesz rzeczy czyjeś, to musisz zostać
No właśnie.
Wspomnę twoje słowa.
wyjaśniony. Takie są zasady. Skurcz, nauczysz się kiedyś grać, to
Wspomnę
Nie.
będziesz umiał.
Bo ktoś ci
twoje
No.
ukradł cukierka, to musiałeś go
słowa.
No niestety, czaty.
od razu zajebać, no.
Oficjalnie możecie wyzywać Skurcza.
Tak, tak się
<laughs>
Yes.
Wspomnę twoje słowa.
No.
Podjebał mu kurna małe urządzenie z przyciskiem.
No podjebałem, podjebał, no podjebał, to podjebał, no.
<laughs> No koniec, koniec świata.
No, no tak, no takie są te.
Dobra, wyciszamy się. Co my tu mamy? Zbierzmy sobie tutaj amunicję. Siemka. Co zbierasz? O, medykamenty.
Kwiatku. Idę.
Dobra, a ja sobie wezmę latarkę, która jest chyba trochę useless. Co w ogóle daje latarka?
Nie, się.
Nikt się nie strzela, co ty pierdolisz, najebany jesteś.
Bo nie pamiętam. Nikt się nie strzela, tylko zbierałem rzeczy. Dobra, odpalmy sobie aparat. Lewery, dobra. Dobra, super. Odbierzmy sobie. Tutaj jest fuse, tutaj niewypita krew.
Pod kół mi pokazuje, że są tu trapy.
O. Masz taką abilitkę?
Nie, pod kół.
Co my tu mamy?
Piętro.
Kurde, to jakiś labirynt jest. O, tutaj ktoś wypił krew. Jak się to klika? O, okej. Ile czasu temu? 37 sekund. Oj, panie Destru! Destru stąd biegła, 37 sekund temu było wypite.
Oj, panie Destro, jesteś bardzo podejrzany.
Ej, w ogóle jest
Nie rozumiem.
No, było tam wypita krew, a jest jakieś 50 sekund,
No.
No.
więc idealnie się zgadza z swoją lokalizacją.
Bo im dalej, tym ciszej jesteś.
A przecież ja to byłem ten, w chwili.
No, jesteście strasznie jakoś cicho, mam wrażenie, że jesteście, nie wiem, o co chodzi.
Oj. Uważajcie na Destra ogólnie, bo jest bardzo podejrzany.
Spoko, spoko. Gdzie po prostu
Destro może być infected, bo wziął raczej krew.
czekał Destru, jeżeli macie czas.
Dobra, lecimy.
Dobra, ja będę
Porąbało, nie będę używać
Mam trapy.
tu stał, ja będę tu stał.
amunicji mojej. To jest dobre
Ty, tu można
No, zostajmy tutaj może.
rozstawienie.
stać.
Krótka strzelba.
Trzeba będzie pójść po te fuzy. No nie, no dobra, zabili go na szczęście. Na pewno jest Destru. Destra z nami nie było, biegł od dołu, czyli na stówę to jest Destru. Tylko to jest przeżyć. To będzie ciężkie. Dobra, uff, udało się. A chuj. Ajajaj, dobra, ale już było po rundzie mnie zabili, więc luz. Destru jest na stówę, nie wiem, kto jest drugi. Bladii jest może być prawdopodobnie. Zabiliście Destra? Destra zabiliście?
Kogoś tam.
Dobra.
A, nie, jako
To się odkąd uciekłem od jakiegoś
Na
potwór tylko.
tam.
100% Destru jest jednym.
Tak.
Tylko kurde...
To ci mówię, że uciekałem przed gościem.
Dobra, dobra, nice. A Bladii może być drugim ogólnie, mam takie wrażenie. O, też przy nas go nie było.
Czy mam wpakować mu kulkę?
Nie wiem, jeszcze bym poczekał, ale Destru na 100% był.
Jak masz trackera, to ja mam takiego sprytnego trackera, dlatego musicie mi dać trackera.
Okej, ale nie ma tutaj trackera.
This should help stun those things.
Drugi może być Bladii.
Nie wiem, to się okaże dopiero.
Witaj, Tina.
We should find a good spot for the trap.
Okej. Też mam trapki.
No, git, git.
O, jest sprawdzarka. Ja sprawdźcie, nie, Bladiego sprawdźcie.
GBN-a sprawdź, GBN-a sprawdź.
Lepiej Bladiego.
No spoko, ja mogę go sprawdzić, tylko blok już.
Dobra, wiesz.
Czekaj, bo...
GBN zabił Destra, który na pewno był, więc lepiej ten. Dobra, znajdźcie Bladiego teraz.
Bladii ucieka.
No to znajdę go i tyle.
W prawo gdzieś był, prawo. Gdzieś tu był.
Na pewno tutaj był?
Czekaj, bo tu jest ślepe ten, trzeba tędy przejść.
No gdzieś tu był, no.
Pewnie się ukrywa teraz.
No ucieka od nas. O, wypił tu krew, na 100% on jest. Nawet nie ma co go sprawdzać, szczerze, ja bym po prostu go zabił.
Chcecie go od razu zabić? I wiesz co, jeżeli go spotkamy i będzie paskudny, to go sprawdzę.
Dlaczego nie ma w takim małym obszarze trackera?
No bo ja wziąłem tracker.
To GBN sprawdź może jeszcze kogoś z nas. Ej, go sprawdź może.
No jak też to sprawdzaj, kwestia, że
Co?
O, blady jest, blady jest, blady jest.
ten... Jest, jest, no za nami jest!
Kurwa, co wy robicie? Ja pierdolę!
Zajebcie go!
Poczekaj, poczekaj.
Nie strzelaj.
No to poczekaj, bladii!
Poczekaj, poczekaj chwilę. Jestem za tobą.
Miałeś go sprawdzić, a nie strzelać.
No nie strzelaj.
Kurwa, ale eybi we mnie strzela! Kurwa, ty jebnięty jesteś, eybi, czy co?
Okej, dobra, jest
Kurwa, ty jesteś jebnięty, czy co, eybi?
Kim jest?
No jest?
No. No nie jestem niewinny, ja pierdolę!
Jest infected?
Atakowany.
Ej, czemu kurwa we mnie randomowo strzelasz, eybi, ty najebany
Żegnaj. To i był winny!
Dobra, uciekamy,
Był
jesteś?
uciekamy.
winny! Był
Uciekamy.
Ty najebany jesteś, czy
winny!
Chodźcie, skurczaczem teraz.
co? Eybi? Czemu randomowo we mnie zaczynasz strzelać jak...
Nie, nie randomowo, tylko my byliśmy potwierdzeni i ty spierdalałeś przed nami cały czas.
Przecież cały czas za wami biegłem! Jak spierdalałem?
Gdzie <laughs> za nami biegłeś?
To wy przede mną spierdalaliście!
Przecież całą grę ciebie przy nas nie było.
To jest karma za poprzednią rundę.
No, weź, eybi, weź wypierdol tego skurcza, bo kurwa nie potrafi grać.
Całą grę cię nie było przy nas. No, o chuj ci chodzi? No nie rozumiem cię, człowieku.
No.
O chuj ci chodzi, naprawdę.
Bladii, oni w czwórkę chodzili cały mecz, więc...
Cały czas za wami chodziłem, przecież z tyłu nie uciekaliście.
Nie było cię ani razu w tej rundzie przy nas. Byłeś w pierwszych 5-3 sekundach meczu.
Cały czas byłem. Pierwsze co robisz, spotykasz i od razu weź we mnie strzelasz, no.
No bo... Czego nie rozumiesz, że mieliśmy dla ciebie jakby oskarżenia za poprzednią rundę, że stwierdziłeś sobie, że uciekniesz od Destra, ja widziałem was obu zabijających mnie i akurat wy dwójkę wychodziliście.
Że co?
Druga sprawa, że my trzymaliśmy się całą rundę razem.
Jak uciekł do Destra i... Nie wiem.
Wychodziliście razem z jednego miejsca, kiedy ja przed końcem rundy umarłem 2 sekundy przy dwóch osobach, czyli dwóch zainfekowanych. I wy w dwójkę wybiegliście z tego samego miejsca. Druga sprawa, że byliśmy cały czas w czwórkę w jednej rundzie i praktycznie byliśmy wszyscy potwierdzeni, zauważyliśmy, że krew jest wypita, więc tylko ty mogłeś wypić tę krew.
Nie wiem, dwóch różnych. No oni w czwórkę chodzili cały czas, więc nie było nic do zrobienia.
Nie, jak krew była wypita?
Po
Znaczy,
Kiedy była krew wypita?
trzecie mówisz, że cały czas z nami biegasz, a byłeś z nami tylko na pierwszych, początkowych 3 sekundach rundy.
kłóciłbym się z tym stwierdzeniem Destru, bo w nocy nie biegliście we dwójkę.
No, jakieś... Nie, biegłem za wami cały czas.
Tak, tak.
Spierdaliście po prostu przede mną.
Tak, gdzie spierdaliliśmy przed tobą?
Znaczy, kwestia jest taka, że powiem ci
W którym
Dobra, odpalaj tą grę.
tak, nawet jeżeli AB by do ciebie nie strzelał, to ja cię miałem zeskanować i byś umarł.
momencie? Mówiliśmy, żeby w nocy się nie trzymać razem, a nie w dzień.
No, dobra, odpalajcie tą rundę.
Po to wyłączyliśmy voice chat, żeby w nocy się wszyscy nie trzymali.
Boże, ale ta gra jest chujowa, masakra.
Ja pierdolę, jak masz tak narzekać, to po chuj w nią
A grasz
No.
grasz, no ja pierdolę.
w This tak? Czy tylko deceit?
Masakra.
No nie no, bladii idzie na ten.
Co za człowiek.
Dobra, cikaj tam ten skurcz, ty to też nie potrafisz grać, więc ty się akurat nie odzywaj.
No, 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 no.
No.
Ja pierdolę.
Czaty, wyzywamy skurcza teraz na czacie! <laughs>
Ja pierdolę, naprawdę.
Żeby tam ban nie wleciał za mowę nienawiści.
Nie próbujcie tego w domu.
O, wkurwia mnie, no kurde, no 20 minut wbił i to co chwilę po prostu ma jakiś problem. No przecież to jest jakiś dramat. Co? Podpierdolił mu jakieś małe urządzonko z przyciskiem i już kurwa każe wyzywać widzom skurcza. No <laughs> ja pierdolę. Mieliśmy dowody na to, żeby zabić Bladiego, też się wkurwia jak, nie wiem, jak małe dziecko.
I should get to it.
Dziękuję bardzo, Kocurio, za subika, serduszko dla ciebie, dziękuję ci bardzo. Co to jest w ogóle? A, tracker, dobra.
We should track anyone suspicious.
Dobra. Witaj, <laughs> dobrze się widzę bawisz.
Nie chcę marnować amunicji.
Dobra, ale przecież amunicja to jest na każdym rogu.
Ja nigdy nie znajduję.
No to naucz się szukać. Albo nie bierz questów pod strzelanie. O, amunicja.
Taktyczne miejsce znaleźć.
<laughs> O, biorę trapki.
I got a flashbang trap.
Panowie, on się już do mnie nawet nie odzywa.
Witam.
No.
Wow, naprawdę aż się obraził, kurna, że nawet się nie odezwie. To jest aż smutne.
Eybi, chodź, trzeba dobrze miejsce znaleźć.
Gdzie dobre miejsce? Do czego?
Do trapów.
A, do trapów. No dobra, no zaraz. No ale i tak będziemy musieli się przemieszczać, więc tutaj jest dobre miejsce, żeby jedną ustawić.
O, bardzo dobrze.
No, no, no. I tutaj w tym przejściu też bym ustawił. No tutaj dwa takie trapki wejdą.
Weź może nie w przejściu, weź pan nie w przejściu, tylko bardziej tutaj za ścianą.
Nie, już za późno. Oj, już położyłem.
A możesz podnieść.
Można? A, dobra, no to wezmę, okej.
No, ja z twoje też mogę.
A gdzie chcesz, żebym postawić?
Weź bardziej gdzieś tak przy tym, no, żeby tam nie widziano było
Skurcz na pewno tam
Że
coś.
nie był, bo był cały czas za mną.
tutaj? Tutaj, w tym miejscu?
Eybi, podobno wypiłeś krew, widziałem.
No, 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 no.
No ta, normalnie,
No.
No, to chyba bladii, bo jednak mi się wydaje.
tak o. 40 krwi wypiłem.
Dobra, Skurcz, zamknij mordę, bo naprawdę jesteś najbardziej chyba tępą osobą, jaką znam.
No. Nie no, nie wytrzymam, kurwa, czy ty możesz się nie obrażać o byle gówno, bladii? No.
Ale ja się nie obrażam, tylko po prostu on jest tak głupi, ja nie wiem, jak ty możesz takich ludzi.
No. No. Wyzywasz go co chwilę po prostu. Ja nie rozumiem po prostu ciebie.
No bo jest tak tępy, masakra, eybi.
Czemu tępy? Wyhaczyliśmy cię, że jesteś zdrajcą, a ty jeszcze kurwa narzekasz.
Ale nie o to chodzi. On chodzi, nie o to chodzi, on chodzi i kurwa takie głupoty pierdoli, że się go słuchać nie da po prostu.
No. Akurat głupoty to ty potrafisz pierdolić co chwilę, to...
No błagam cię, no. Zero profesjonalizmu, co nie? Zero po prostu.
Chodź tutaj.
Póki co biegasz za mną i pierdolisz, że skurcz jest chujowy.
No biegam.
<laughs> Dobra, weźmy sobie fuse'a, weźmy amunicję. Tutaj ktoś oddał chyba fuse'a, pójdźmy sobie tutaj. Tam jest jeszcze jeden fuse, to pójdźmy sobie go odebrać.
Dobra, weźmy sobie fuse'a. W ogóle chyba impostorzy nie zabrali wystarczająco krwi, bo w ogóle praktycznie chyba żaden się nie zmienił. Więc trochę dziwne.
Aktualnie ten.
Ale żaden impostor się nie zmienił w tej rundzie?
No, bo możliwe, że może ty jesteś impostorem po prostu, eybi.
Ta, dlatego trzymałem się z dala od was i nie piłem krwi.
No. Dobra, chodź, zajdziemy sprawdzarkę.
Nie no, zaraz, ja sobie zdobywam te trapy.
We should find a good spot for the trap.
Nie, dlatego nie będzie na kaczkach, idzie grać w rafta.
Odblokować za chwilę ten skaner?
Odblokujesz? Otworzysz?
No spoko, tylko to trzeba poczekać chwilę, 20 sekund.
A, okej.
No jeszcze
Czemu to trzeba
Chociaż to podobno wcześniej,
nie można.
poczekać?
no bo to się jakby odblokuje za 20 sekund dopiero. Tylko ja nie wiem, czy bladii powinien to mieć, bo...
No i też mi się nie wydaje, że bladii powinien mieć.
Dobra, daj spokój. A mi się wydaje, że powinien to mieć, no. Nie no, nie,
Nie, AB'emu też bym tego
Ja się z
nie, nie,
nie dawał.
Quitkiem trzymałem,
AB'emu nie damy, bo
AB'emu też bym nie dawał.
ja bym zaufał
eybi akurat jest trochę podejrzany.
Ja mogę to wziąć, ja mogę
Quitkowi.
eybi jest trochę podejrzany.
Czemu jestem podejrzany? Bo co? Bo...
No nieważne, daj podnieś mi to, sprawdzimy AB'ego.
Aha, nieważne.
No ale ty nie...
Nie, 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 nie podnoś mu tego, nie, nie dawaj mu tego.
No podnieś, sprawdzę AB'ego, no, bo eybi jest niewinny.
Quitek, ty weź, ja otworzę, ty weź Quitek.
Nie,
No kurna, no będą zaraz wszyscy spamić to w trójkę, no nie da się.
no weź, idź, idź, bo trzeba AB'ego sprawdzić, bo mi się wydaje, że eybi jest podejrzany. Idź to sprawdź, idź podnieście to.
Jezu. Dobra, weź Quitek, Quitek, teraz podnoś. Wziąłeś Quitek?
Ale
Ja to mam,
Dobrze, sprawdź Bladiego, sprawdź Bladiego.
zjebany to jest.
Ja
O.
Nie sprawdzaj mnie, bo jestem niewinny, ja
podniosłem.
Już się sprawdziłem, za późno.
pierdolę, zmarnowałeś, kurwa, jebany głos.
No nie, bo teraz wiemy, że jesteś niewinny. No to co ci
Teraz jesteś nie jesteś winny? Dobra, okej.
Kurwa, przecież to było oczywiste, że jestem niewinny.
Przecież byłeś obok...
No, eybi jest prawdopodobnie winny.
To chyba dla ciebie jest oczywiste, bo kurna masz to na ekranie, no.
No. Nie, dlatego, że kurwa, no wiesz, jestem zajebistym graczem, widać od razu, że jestem niewinny.
Przynajmniej teraz taki typowy skurcz cię oskarżyć nie może.
Ja cię kręcę.
Ty, ale bo w sumie jeżeli to nie jest bladii, to trzeba się mocno zastanowić, czy Skurcz nie wypił tam tej krwi wtedy.
No, to może być Skurcz i The Destru.
Nie no, Skurcz mógł, jeśli... Z drugiej strony możesz być TGBN i bladii, to druga sprawa inna.
Mi się wydaje, że...
Nie, Destru może być.
Tak, ty...
Destru i Skurcz jest pewnie.
Też obstawiam.
Nie jest. O!
Bo ich w ogóle nie...
A
No właśnie.
kiedy była wypita ta krew?
Ej, jak w ogóle to znaleźli? Jest takie, czemu się
A nas tam nie było.
No można jedna osoba, znaczy każda
podkreśliło to?
A dobra, 20 sekund.
osoba może raz sprawdzić, ile to temu była wypita krew.
Tak.
Ej,
Nie
20 sekund temu.
o, no to oni!
wiem, albo to Destru to wypił, albo Skurcz zrobił self-report i...
Destru i Skurcz zostało.
To przecież Skurcz
No.
Self-reporta, przecież to...
ten wypił teraz to.
Aha, 20 sekund temu i od razu nie.
Nie, no to bo...
No byłeś tam, pobiegłeś tam.
No my byliśmy w większości wszyscy razem, więc no albo ty to wypiłeś Skurcz, albo wypił to
No. No właśnie.
Nie ma sensu jeszcze
ten
Trzymaj się, bladii w ogóle ode
nikogo zabijać.
Destru.
mnie z daleka.
Dobra.
Dawaj, strącimy go, bo spierdziela.
Nie no, uspokój się, no jest 10, ten, jeszcze nikt nie umarł, spokojnie możemy poczekać.
Ej, chodź do fajnego miejsca z trapami.
Została wypita chyba jedna krew, może dwie. Tutaj ktoś wypił krew przed chwilą. Nie można sprawdzać. Aha, ktoś się zmienia.
Kurna, nie da się tędy przejść. Dobra.
Ej, czemu kurwa czasami zabija, czasami nie? What the fuck w ogóle? No.
A po grze ci wyjaśnimy, okej?
Wytłumaczy to ktoś? Przecież to jest kurwa bez sensu. Czemu kiedyś zabija i się tyle odnawiasz, a następnym razem ten?
Gramy rundę!
Ponieważ po rundzie ci powiemy, dlaczego tak jest.
Kurde no. Nie mam strzykawki. Za nami był ktoś, kto jest infected.
O, dobra, no wiem, wiem, ale postrzeliłem go.
Tak?
Choć w sumie niepotrzebnie, kurna, bo byśmy wiedzieli, kto wchodzi.
Dobra. No to my. Ale mamy przynajmniej teraz pewność, że my jesteśmy niewinni. Ali też zginął niestety.
Tak.
Ali też był niewinny, czyli GBN też jest niewinny.
No, mi się wydaje, że to jest Destro tak.
Dobra, wy... No to mamy... No Destro... Nie, no Destro jest niewinny, Destro na pewno jest niewinny.
To skąd wiesz?
No bo wyszedł, zabił impostora przede mną i uciekliśmy razem.
A, impostora zabił.
Tak, tak, tak.
No ale to...
No nie strzelałby do swojego, raczej by po prostu starali się mnie zabić wtedy jeszcze.
Dalej dwóch impostorów mamy, więc albo wy jesteście we dwójkę.
No to musi być Skurcz i kto jeszcze? No na pewno Skurcz.
No Destro mi się wydaje.
No nie wiem, nie wydaje mi się, żeby Destru był, no ale na pewno zabijmy Skurcza.
Nie, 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 wiesz co, jeżeli mamy Destra nie zabijać, to nie zabijajmy nikogo, bo to...
Czemu?
No bo ja mam wrażenie, że to jesteś ty i Destro.
Oj, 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 GBN.
Można tego wyrzucić.
Toć nas napadł, kurde, impo.
Kurde.
Słucham?
On nie chce w ogóle teraz nikogo zabijać nagle.
Ej, nie strzelaj do mnie!
Ja oddałem głos.
Nagle nie chciał w ogóle nikogo zabijać. O.
Żegnaj!
Tyle!
Aj, Destru był. Mogłeś użyć tej strzykawki.
Nie, no nie wierzę, eybi, kurwa, przecież od samego początku było wiadome, że to jest on.
No mówiłem ci, że to są oni, no.
Kurwa, no jak specjalnie za nim pobiegłem i umarłem, to kto mnie mógł kurwa zajebać, eybi?
Ale <laughs> z Destrem
Dobra, bo czekaj, bo ty się...
No.
wychodziłem i strzelał do impostora, dlatego tak myślałem.
A po drugie... AB, ale wszyscy...
Ej, bladii, bo ty się pytałeś o te zabijania, nie?
No nie kumam totalnie, kiedy kurwa ktoś może zabić, a
Bo jak impostorzy...
A mogłeś użyć strzykawki GBN
kiedy nie.
Musił
tej od
No
wziąć ileś tam krwi,
początku.
chciałem, ale zacząłeś do mnie
żeby zabić chyba.
No zacząłem nawalać, bo nagle
nawalać, AB, no ale ten...
Kiedy, ej kurwa.
pobiegłeś na mnie tą strzykawką.
Ej kurwa, kiedy, no.
Dobra, patrz, kwestia jest taka, że
Trzy poziomy muszą być tego.
Cicho, nie ciebie pytałem, no.
jeżeli alieni wypiją odpowiednią ilość krwi, to mają takiego powiedzmy level upa, nie? I za każdego tego level upa mogą zabić permanentnie jedną osobę i jak zabiją tą jedną osobę albo nie będą miały tego level upa, to cała reszta ludzi po prostu będzie tak jakby powalana na ziemię zamiast zabijana i oni za to dostają punkty krwi też.
No dobra, ale jak, kiedy jest ten power up?
Czyli zazwyczaj mogą zabić jedną osobę.
Kiedy to widać, że możesz ten...
Jeżeli jesteś niewinny, to ci wyskakuje na środku ekranu taka czaszka i pisze Terror and Rage, to znaczy, że mogą zabić.
I jak się zabija? Po prostu podchodzisz, lewy przycisk naciskasz?
Tak jak cię pudłują, tak jakby cię przewalają, tak samo cię zabijają.
Po prostu.
Ale nie, ja pytam z perspektywy zabójcy. Po prostu podchodzę.
No to po prostu lewy guzik myszy.
No po prostu klikasz lewy przycisk i tyle.
Cicho, nie ciebie pytam, skurcz, przestań się wtrącać.
Lewy guzik myszy, no i zabijesz.
No dobra, dzięki.